Witam. Szykujemy się ostro na festiwal wędkarstwa i survivalu w Kielcach, który się odbędzie 22-23 listopada. A tutaj Wam przedstawiam demony 10,5 cm. Demony okoniowo-szczupakowo-sandaczowy. Zobaczcie, jakie ładne malowania. Będzie dostępny w czterech kolorach jak na razie. Będziemy oczywiście powiększać kolorystykę, ale wszystko w swoim czasie. Zobaczcie, jaka piękna, realistyczna rybka. Świetnie łowi okonie. W Holandii bardzo pięknie połowił sandaczy i okoni. W Polsce też już tutaj narobił dobrze zamieszania. Także zapraszam Was do Kielc 22-23 listopada. Pozdrawiam.